Witam. Dzisiaj przedstawię sposób rozmnażania Sansewierii. Właściwie dwa jej sposoby rozmnażania. Powinniśmy zacząć od samego kwiatka, ale zaczniemy dzisiaj od czegoś innego, a mianowicie od doniczki. Bo się stało tak, musimy tutaj rozsadzić tą sansewierię, którą widzimy, a potrzebowałem doniczki. Sięgałem z półki, spadła mi i się utrąciła, bo ona jest taka gliniana. Więc ją zrobimy na nowo, żeby tutaj już nie szukać, nie wrzucać też doniczki. To tanim sposobem ją przerobimy, a poza tym jest, o, widzicie, tutaj zakamieniona i tak dalej. Tutaj też ma pewne odpryski farby, zaraz je zniwelujemy. O, odnowimy ją po prostu. A jak? No bardzo prosto. Farba w szpreju, to jest jakaś niebieska akurat. Nie widziałem jeszcze u siebie niebieskiej doniczki, no to będzie niebieska doniczka. No to przystępujemy do malowania teraz. Mało mam tej farbki, ale na taką doniczkę mi wystarczy. Można by było oczywiście to łatać i tak dalej, ale to postawi się z tej strony, z której nie widać i będzie dobrze. Dobra. Teraz to zrobiłem źle trochę. Ale nie będzie wyjścia. Później poprawię tą górę po prostu. No i dobra, zostawiamy ją do wyschnięcia. I bierzemy się za samą Sansewierię. Sansewieria, czyli jej inna nazwa to wężownica albo język teściowej, też język teściowej. Jest taki prosty bardzo kwiatek. Kwitnie czasami, te jego pyłek, nawet nie pyłek, tylko to, co te kwiaty wydzielają, jest nawet jadalne, słodkie jest to, ta wydzielina. I cóż, są dwa sposoby rozmnażania tych kwiatków. Jeden to jest przez sadzonkę, a drugi to jest przez kawałek liścia. Po prostu <clears throat> możemy wziąć kawałek liścia, czubek, uciąć na jakiejś tam wysokości paru centymetrów i wsadzić po prostu w ziemię. To jest najprostszy sposób. A drugi, który zrobimy my, to jest sposób no, przez podział rośliny, może tak.
Jak widzicie, tutaj od rośliny matecznej poszedł korzeń. No i wyszło tutaj takie maleństwo nasze z boku. Tutaj tak musiałem ziemi podsypać pod tą sansewierię, bo już się przechyliła. To pomyślałem sobie, że sadzimy nową. Także więc ucinamy, po prostu ucinamy korzeń. Nie wiem, czy to mi się tak tu utnie. Utnie się. Super. I widzimy, to jest nasza sadzonka. Na tym będziemy wsadzać. Nawet korzonek ma taki boczny, ładny. Jeden. Dobra. No i to praktycznie tyle. Doniczka mi już wyschła, więc możemy się zabrać za sadzenie tej oto sadzoneczki. Nie, słabo widać, taki ładny kolorek ma. A widać teraz, taki niebieski ładny kolorek ma. Tu co się jeszcze pozdzierało, to zaraz poprawię farbą. I bierzemy się za sadzenie. Wiadomo, jak to przy sadzeniu ziemia do doniczki i tak dalej, i tak dalej. Ale ja nie powiedziałem najważniejszej rzeczy, nie opowiedziałem wam trochę o tej roślinie. Otóż Sansewieria pochodzi z rodziny szparagowatych. Rośnie praktycznie wszędzie, a to za sprawą tego, że jest sukulentem liściowym, czyli magazynuje wodę w swoich liściach. Dlatego ma takie grube, mięsiste te liście i magazynuje w nich wodę i przez to jest mało wymagająca. Długo przetrwa w trudnych warunkach. I jako ozdoba to jest bardzo teraz popularna w domach, czy wszędzie, podobnie jak monstera, czy też filodendron. Motywy różne się pojawiają z nimi na zeszytach, nawet na czymś, na tapetach teraz bardzo modne są, nowoczesnych. Taki Sansewieria jest niewymagająca, więc ludzie ją chętnie przygarniają do domu. Cóż ja jeszcze mogę powiedzieć o niej? U nas już się długo ją uprawia. Akurat nie tą sztukę, akurat, bo ta jest młoda, ma ze 3 może lata, ze 4. No i taka urosła, była taka malutka, a urosła taka duża. Ale i wcześniej mieliśmy, bo są też różne odmiany, różne kolory tych liści, różne barwy. Są takie jasne, są wąskie, szerokie, bardzo dużo jest tego. Takie dwukolorowe są. No jest multum. Trochę wiadomo, ziemię w doniczce ubijamy. Ziemia jest wilgotna, nie jest sucha, to jest też ważne. Myślę, mamy już tu 3/4 doniczki, myślę, że możemy włożyć naszą pacjentkę. Trochę delikatny dołek zrobimy. I umiejscawiamy na środku, jak to zazwyczaj bywa. Aha. Mam nadzieję, że to widzicie. I obsypujemy ziemią.
Powinno mi to wystarczyć tej, co mam w worku. Obsypujemy elegancko, przyklepujemy, ubijamy. Przesunęła. O. Już nawet samodzielnie stoi, to dobrze jest. Nawożenia zbytnio <clears throat> nie potrzebuje ta roślina. Mówię wam, że ona się w każdych warunkach utrzyma praktycznie. Czy jest ciepło w domu, czy jest zimno, ona się utrzyma zawsze. Jak się zapomni ją podlać teraz na jakiś czas, to też nic się jej nie stanie. Dosypujemy jeszcze ziemię. No i jak nam już zacznie się powiększać, tak jak ta poprzednia, puszczać, to wiadomo, przesadzamy. Chociaż można też wsadzić w jedną bardzo dużą doniczkę i trzymać po prostu tak. Też się tak da, nic się z nią nie stanie. Także śmiało można tak spróbować. Jeszcze garstkę ziemi damy i najważniejsza rzecz, zawsze, zawsze, ale to zawsze, po posadzeniu, po przesadzaniu roślin zawsze je należy podlewać. Pani nam na to zawsze zwracała w szkole uwagę. Przy okazji pozdrowienia dla pani Luizy. Może nawet ogląda, może nawet puszcza te filmy na lekcjach uczniom. Bo nauka przez, jak się coś zobaczy, czy coś, czy usłyszy, no to jest jednak lepsza niż tak czytanie z książek. Tak ja uważam. I podlewamy. O. Jeśli byście chcieli więcej takich filmów z jakiegoś tam ogrodnictwa, z roślin ozdobnych, to piszcie w komentarzach, coś tam postaram się wykombinować. Jeśli chodzi o Sansewierię, mamy temat z głowy. Bardzo prosto się przesadza, bardzo prosto się uprawia. Roślina mało wymagająca, kłopotu nam nie sprawi. Miło było <clears throat> z Wami tu rozmawiać. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, będzie mi bardzo miło. Za subskrypcję również dziękuję. I co, do następnego razu. Cześć!